Siemano, tutaj Akrobacik, a dzisiaj, tak jak obiecałem, Lego Sokół Millennium. Jest to Sokół Millennium z nowej części, więc mam nadzieję, że się Wam filmik ten spodoba. A teraz przejdźmy do omówienia figurek. Więc tak, pierwszą figurką jest Tasu Leech. Został on, y, oczywiście możemy go obejrzeć w nowej części Gwiezdnych Wojen, wtedy, gdy Han Solo zobaczył w tej części pierwszy raz Sokoła Millennium. Oto druga figurka. Tutaj ta figurka nazywa się... Ta figurka pochodzi z gangu, który również był po zobaczeniu so- pierwszy raz Sokoła Millennium przez Hana Solo. Tutaj pewnie zgadniecie, kto to jest. Jest to Finn. Widzimy, że ma on kurtkę Poa. Poa. Tutaj spodenki czarne oraz średni taki blaster. No dobrze, przejdźmy dalej. Dalej mamy Rey. Rey ma mały blaster, który Han Solo dał jej, jak wylądowali na takim miejscu gęsto, gęsto tym zaleśnionym. Zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, że te postacie mogą zmieniać swoje buźki. Jedna taka, jedna taka. Jeszcze wrócimy do Finna. Finn ma tak samo. Już wam pokazuję. Jedna taka, jedna taka. Nie wiem, czy ci członkowie też mają tak samo, ale tak. Jedna taka, jedna taka. I kolejny członek. Jedna taka. A, i ten już nie ma, słuchajcie, patrzcie. Ten już nie ma. Widocznie miał za krótką czapeczkę. I dlatego mu nie zrobili. No dobra, przejdźmy do kolejnej fajnej postaci, Hana Solo. Han Solo również ma taką buźkę. Widać drugą, już wam pokazuję jaką. O, proszę bardzo. No więc tak. Ma on mały blaster, który również miał. Tutaj widzimy jego kurteczkę oraz spodenki. Wszystko jest ładnie dopracowane, zagięcia, no i dobra. Super postać, czyli Chewbacca. Chewbacca niestety nie może mieć drugiej buźki, ale za to ma on kuszę, z której można strzelać. Starczy tu nacisnąć i strzelić. No dobra. I figurka, na którą pewnie wszyscy czekali, B B osiem. Jest on strasznie malutki. Mi się wydawało, że on będzie większy. A on jest rzeczywiście bardzo malutki. Dobrą skalę od wzoro, od wzorowywa. Dobra, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć. No dobra. No i tak, tutaj widzimy, że ma on ten oczko takie, kamerę, rzutnik, no i tak. Jedno, co mi się tu nie podoba, to to, że to mu tak bardzo wystaje. Powinni to zrobić głębiej. No i co? I przejdźmy do Sokoła Millennium. No więc tak, tu mamy naszego Sokoła Millennium, tak on wygląda z góry. Prezentuje się bardzo fajnie, jest nawet bardzo duży. I tak, opiszę wam teraz jego funkcję. Tutaj widzimy działko. Obraca się ono na wszystkie strony oraz w górę i w dół. Można to również otworzyć i wyjąć platformę, na której możemy położyć kilka ludzików. Na przykład ja zawsze jak wkładam ludziki, to wkładam je bez broni. Czyli Fina włożymy na przykład bez blastera. I na przykład możemy tam jeszcze włożyć Rey. O, Rey mi daleko coś poleciała. Może nie chce być filmowana. Rey, no chodź. Dobra, jesteś. Dobra. I włożymy tutaj sobie Rey. Ojej, grzywka jej odpada. Poczekajcie. Dobra, ja już jestem, musiałem kilka drobnostek naprawić i tak. Możemy sobie wybrać, żeby Finn sterował dolnym działkiem, a Rey górnym. Oczywiście nie ma to za dużego znaczenia, bo się wkłada tak samo. No i zamykamy. Dobra, przejdźmy teraz do kabiny pilota. Ona się bardzo fajnie y, roz, y, otwiera i zamyka. Co prawda trzeba trochę poświęcić rąk. O, dobra, już zamknąłem, dobra. Możemy tu wsadzić kilka osób. Tylko jak ja wsadzam Hana Solo i Chewbaccę, to raczej oni mi się tak nie za bardzo mieszczą, więc wolę wsadzić Rey i Hana Solo. Ale dobra, możemy spróbować jeszcze raz, to nam szkodzi. Włóżmy Chewbaccę. Chewbacca jest taki wysoki, więc dlatego raczej nie za dobrze jest, kiedy siedzi tutaj z przodu. No dobra, to włóżmy tego Hana Solo. Możemy podnieść mu rękę, będzie lepiej. A Han Solo może zostać z taką. Nie, widzicie, Han Solo nie wejdzie. A może, a może, a może, a może...
Poczekajcie, zaraz sprawdzę. Dobra, i oto wszystko ładnie, pięknie weszło. Tylko trochę pochylimy Chewbaccę, żeby łatwo się wszystko zamknęło. O nie, Chewbacca nie chce się zamknąć. No to wątpię w to, aby to było udane. Oczywiście, o właśnie, możemy go pochylić o tak do przodu. Dobra. I spróbować teraz. Ale nie, to się również nie uda. No dobra, to wsadzimy tylko Hana Solo. No i tak. Tutaj zamkniemy go. Jeszcze dla Chewbacki mamy inne miejsce. No i dobra. Teraz przejdźmy do tutaj elementów ruchowych. Oczywiście jest to tutaj satelita. O, rusza się na wszystkie strony. I dobra, i tutaj na dole mamy też działko, które też się rusza na wszystkie strony. Do góry, do dołu, tylko trudno mi jest teraz pokazać, bo stoi. Może pokażę, jak wezmę statyw. Dobra? Dobra. No to zaraz to pokażę. No dobra, to jedziemy do najważniejszej części, czyli do... O, jeszcze zapomniałem. Tutaj, jak się naciśnie na te petardy do tego, to one wystrzeliwują przez tą dziurkę. Jest to nowa wyrzutnia, bardzo fajna i mi się bardzo podoba. Dobra, to żeby otworzyć naszego sokoła, musimy najpierw otworzyć to. To jest taki super mechanizm. Dobra, i otwieramy po kolei. Pyk, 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 pyk. No i dobra. Dostaliśmy się do wnętrza. I tak. Tutaj możemy położyć blastery. Na przykład blaster Hana Solo. Ja zawsze kładę tutaj. Dobra, proszę, jest blasterek Hana Solo. Blaster Rey zawsze wkładam, tu jest taki haczyk. Czy będzie widać? O, widać. O, widzicie, jest haczyk. Na ten haczyk zawsze wkładam blaster Rey. Tylko niestety teraz coś nie wyszło. I on mi gdzieś uciekł. No dobra, trudno, mniejsza o to. Tutaj zawsze wkładam blaster Fina. O, jeszcze fajna rzecz, której nikt nie opisał, że tutaj to się otwiera. <laughs> No dobra. A proce Chewbacki wkładam tutaj.
Dobra, jak już wszystkie bronie mamy posegregowane, możemy się zająć za umiejscowienie Chewbakki. Ja Chewbakkę często wkładam tutaj. Jest on trochę taką mniej poręczną postacią, gdyż nie może w większość rzeczy wchodzić. Ale na tym krześle jak na spokojnie może, jak najspokojniej może usiąść. No dobra. Więc tak, tutaj już chyba środek omówiliśmy, ale nie do końca. Tutaj mamy ten stolik z tą grą. Tutaj łóżeczka, fotele. Tutaj jakieś silniki. O, i jeszcze to się tak lekko przesuwa. Okej. I chyba wszystko co do środka. Więcej na ten temat nie można powiedzieć. A można, można, przepraszam was jeszcze. Tutaj widzicie, to jest taka klapka, gdzie się otwiera i można wsadzić jakiegoś ludzika. No dobra. Więc tak, tutaj możemy położyć B B osiem. Albo nie, B B osiem sobie zostawimy, B B osiem. No i zamykamy. Pyk. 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 No, tutaj za bardzo, dobra. I pyk. I pyk. Dobra, mamy nasz sokół zamknięty. Teraz pokażę jeszcze jedną fajną funkcję, co mi się bardzo podoba. Najlepiej jak ją weźmiemy. Ops, to się często odpada. Przydałoby się to jakoś mocniej przymocować. Może z drugiej strony będzie się lepiej trzymało. Nie, to się trzyma tak samo. Dobra, trudno, jedziemy dalej. Właśnie ta funkcja, którą chciałem wam pokazać, to jest nią ta klapka. Tylko że ta klapka właśnie trudno się otwiera, ale możemy przez nią wsadzić kilka osób. Właśnie wypadł mi tu Blaster Ray. Wsadzimy go na, w odpowiednie miejsce. Gdzie ja go zawsze... O, tutaj, proszę bardzo. Zamkniemy nasz sokół. O, tutaj się znowu zahaczyło. Dobra. I tak, możemy przez nią wsadzić B B osiem. No zróbmy taki teścik. Oto B B osiem tutaj wsadzamy, zamykamy klapeczkę. Pyk. I B B osiem już jest na górze. Proszę bardzo, mamy B B osiem naszego. No dobra.
No i teraz przejdźmy właśnie do omówienia go z dołu. Jak on lata. O, jeszcze ważna rzecz. Tutaj widzimy taką symulację takiego, wiecie, no, tego silnika takiego, co tak się zmieniał. No dobra, zaraz wracam, poczekaj. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć o instrukcji, że tutaj instrukcja oczywiście jest dość gruba. Posiada ona około tyle, ile mierzyłem, to było sto, sto pięćdziesiąt dziewięć stron. No dobra, to przejdźmy dalej.